Cześć! Czy wiesz, co zrobić, kiedy w kranie nie ma wody, a trzeba wymyć naczynia? Czy wiesz na przykład, co zrobić, kiedy lekarz nie chce nas przyjąć, a mamy dziecko z wysoką gorączką, bądź też w aptece nie ma po prostu leków? E, Zdarzają się w naszych życiach różne sytuacje kryzysowe, na które bardzo często nie jesteśmy przygotowani. Ja przez dwanaście lat uczyłam się żyć niezależnie wraz z szóstką dzieci. E, Udało się, nie obyło się bez błędów, ale wy możecie tych błędów uniknąć. E, Wraz z kryzysowym poradnikiem domowym, który jest teraz w promocji. E, Nauczycie się wielu różnych przydatnych e, umiejętności, które są niezbędne w czasach kryzysu. Nie wiadomo, co przyniesie następny rok, dwa lata, e, a warto wiedzieć, że wiedza jest najważniejsza w tym wszystkim, ponieważ dzięki wiedzy przetrwamy. Wiemy, będziemy wiedzieć, jak się ewakuować, jak zrobić chleb, jak zrobić ser, jak zrobić masło, e, jak zadbać o wodę, jak ją odkazić, co zrobić, kiedy mamy gruźlicę i lekarze nas nie chcą przyjąć, co miało miejsce przez ostatnie dwa lata. <laughs> Dlatego e, jest to taka pozycja obowiązkowa na waszych półkach. Mam nadzieję, że przyda się wam e, jako prezent dla innych. E, I wszystko o książce i o spisie treści, który jest naprawdę bardzo pokaźny, znajdziecie w opisie do tego filmu. Cześć!